Hej, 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 cześć, witajcie drodzy widzowie. Przygotowujemy się do tego, żeby zrobić następny hop i w związku z tym włączymy sobie o, nowy gwizdeczek, który, na którym jest, powinno być trochę więcej miejsca niż na... O, pokazał się tutaj. I go teraz sformatujemy sobie. W akcesoriach powinniśmy mieć taki programik disks. C D, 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 disks to. I tutaj znajdziemy tego Kingstona. Sam drive tak się prezentuje. I go sobie sformatujemy na... Tutaj jest V F E T. Nie, przepraszam, co to jest? F E T trzydzieści dwa. A go teraz repair, create format partition. I tutaj sobie napiszemy, że to jest I S O, żeby nam się nie myliło. Erase nie potrzeba. For use with Windows N T S F. To może być. To Linux widzi i to widzi, także cyk, format. I zaraz nam to zacznie robić. Kingston Data Travel. Do tej pory nie, nie zawiodłem się na tym. I to jest trzy, U S B trzy, także mamy już sześćdziesiąt dwa giga, także powinno wystarczyć na kilka I S O. E, nie wiem ile tam, ile to e, robimy to, bo tu nie pokazuje nam. A nie szkodzi. Weźmiemy sobie, to jest już ósmy dzień e, tego Knopixa, ale może spróbujemy sobie wypakować i przetestować to. To mnie ciekawiło. Także extract to i nie temporary, tylko home, documents, L M M S, plugins i V S T. To open, extract I tutaj spróbujemy sobie otworzyć tego L M M S-a. Teraz on jest sound. Tutaj można w zasadzie zrobić, żeby to były na, na desktopie. Ja tego nie lubię za bardzo. No ale zobaczymy. I tutaj otworzymy yy, Vestige. Tu. I te plugins tu. Pokaże nam się Disco Polo. Hurra. I teraz zauważyłem, że jeżeli się kliknie raz i open, hmm, różnie to. A teraz zobaczymy, jak po prostu double click na to. Czy tam to się załaduje? No, V S T plugin loaded. Jeszcze się nie załadował. Może go przeniesiemy tu. Jedzie, jedzie, jedzie. Otworzy się czy nie? Disco Polo. Hmm, jeszcze raz. Otwórz się. A teraz tak. No. Wygląda na to, że nasze Disco Polo się nie chciało odpalić. Może to jest dlatego, że e, jest sześćdziesięcioczterobitowe. Nie jestem pewien. Ale trudno. Close without saving. I sprawdzimy sobie jeszcze raz H-topa. Top. Tak, to już jest ósmy dzień, prawie <laughs> dziewiąty. Będziemy pobierać to I S O Emabuntusa teraz i zrobimy sobie następny hop do kolejnego, e, kolejnej żywej dystrybucji. Pięknie Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się do jutra i cześć.